Około godziny 18:30 doszło do pożaru mieszkania zlokalizowanego na drugim piętrze w bloku wielorodzinnym w Pile przy ulicy Bydgoskiej. Na miejscu błyskawicznie pojawiły się zastępy straży pożarnej, które przystąpiły do akcji gaśniczej. W trakcie tych działań strażacy ewakuowali pokrzywdzoną, nieprzytomną kobietę. Niestety pomimo długotrwałej reanimacji 72-letnia kobieta zmarła. Na chwilę obecną za moimi plecami w dalszym ciągu prowadzone są czynności, które mają na celu wyjaśnienie dokładnej przyczyny oraz okoliczności tego zdarzenia.
Czyli na chwilę obecną my nie możemy powiedzieć, co było przyczyną, dlaczego ten ogień się tak szybko rozprzestrzenił w tym mieszkaniu.
Na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie określić dokładnej przyczyny ani okoliczności tego zdarzenia. Na miejscu będzie pracować grupa dochodzeniowo-śledcza, także z udziałem biegłego z zakresu pożarnictwa.
7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Na komputerze, tablecie i smartfonie. Najnowsze informacje z regionu.